Małe dyski S S D to bolączka wielu nowych laptopów, w tym MacBooków. Oto jedno z rozwiązań problemu. Karty pamięci JetDrive firmy Transcend zaprojek-, zaprojektowane specjalnie do laptopów z jabłkiem. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego są takie ucięte. Ich długość została przystosowana do obudów różnych modeli MacBooków. Nieco dłuższy model JetDrive Lite sto trzydzieści jest przeznaczony do pracy w trzynastocalowym MacBooku Air. Jego wymiary są tak zaplanowane, żeby idealnie mieścił się w gnieździe na kartę pamięci. Zobaczcie, praktycznie nic nie wystaje i ciężko go wyjąć. Krótszy JetDrive Lite trzysta trzydzieści doskonale pasuje do trzynastocalowych MacBooków Pro z Retiną i tylko do nich. Po zamontowaniu karty JetDrive zachowują się jak zwykłe karty pamięci i w zasadzie żadnej magii tu nie ma, poza naprawdę dobrze dopasowanym rozmiarem. Do obsługi wystarczy Finder. Karta wyjęta z pudełka będzie sformatowana jako exFAT, co nie jest żadnym zaskoczeniem. Producent zapewnia, że można je moczyć i zabrudzić bez utraty danych, a przy tym daje dożywotnią, ograniczoną gwarancję. Komórki typu M L C pamięci flash powinny wytrzymać około dziesięć tysięcy cykli zapisu i odczytu. Producent deklaruje, że karty pozwalają odczytywać dane z prędkością do dziewięćdziesięciu pięciu megabajtów na sekundę i zapisywać z prędkością do sześćdziesięciu megabajtów na sekundę. W testach karty osiągnęły wyniki zgodne z zapewnieniami producenta, co stawia je na równi z kartami klasy U trzy. Nie zastąpią drugiego dysku S S D, ale filmy cztery K można z nich spokojnie oglądać. Transcend przygotował dla użytkowników swoich kart niewielki program JetDrive Toolbox. Służy on przede wszystkim do odzyskiwania przypadkowo skasowanych danych, nie tylko z karty producenta. Na koniec ceny. Za model JetDrive Lite trzysta trzydzieści, czyli sto dwadzieścia osiem gigabajtów do MacBooka Pro, zapłacimy pięćset złotych. Porównywalną, zwykłą kartę o tej samej pojemności można mieć za połowę tej ceny. Za JetDrive Live sto trzydzieści o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów trzeba zapłacić już osiemset złotych. Zwykłe karty o takiej samej pojemności są tańsze, ale niewiele. W ofercie znajdziemy też karty większe i mniejsze, również zaprojektowane do piętnastocalowych MacBooków. Czy warto taką kupić? Zależy od Was.